Dzień dobry, Szanowni Państwo, witamy na otwarciu kolejnej wystawy czasowej. Jest to najbardziej cykliczna z wszystkich wystaw czasowych, jakie odbywają się w naszym muzeum. Odbywa się już po raz dwunasty i po raz dwunasty została przygotowana przez pana Łukasza Wojteckiego, także oddaję głos autorowi.
Szanowni Państwo, wystawa pod tytułem Nabytki Muzeum stanowi podsumowanie działalności kolekcjonerskiej naszej placówki za ubiegły rok. Jest to niestety czwarta z rzędu wystawa czasowa w naszym muzeum, którą przygotowujemy bez wernisażu. Za pomocą tego filmiku chciałem Państwu zaprezentować kilka najciekawszych pamiątek, które do, do obejrzenia na tej wystawie są. Przede wszystkim zachęcam do obejrzenia sporej grupy zdjęć, która została wykonana w dwudziestoleciu międzywojennym przez soleckiego fotografa Bronisława Kriegera. Zdjęcia te przedstawiają zarówno obiekty w naszym mieście, jak i wydarzenia, które miały miejsce w dwudziestoleciu międzywojennym. Zdjęcia te trafiły do naszej placówki dzięki uprzejmości pana Kazimierza Stępnia. Następnym rarytasem na wystawie jest zdjęcie pierwszego polskiego magistratu i Rady Miejskiej naszego miasta. Zdjęcie to zostało wykonane w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Następna interesująca pamiątka znajduje się w antyramie zatytułowanej Filatelistyka. Spośród kartek pocztowych jedna przedstawia zdjęcie soleckiej synagogi. Jest to zdjęcie, którego nigdy wcześniej nie widzieliśmy i bardzo się cieszymy, że w ubiegłym roku trafiła ta kartka do, do naszej placówki. W jednej z gablot mamy też do pokazania akt erekcyjny Soleckiego Centrum Kultury. Bardzo, bardzo ładna pamiątka. Zachęcamy do, do obejrzenia, zapoznania się bliżej. Troszeczkę już w ubiegłym filmiku opowiadałem na temat pamiątek sportowych, które trafiły w ubiegłym roku do naszego muzeum. Zwracam Państwa uwagę zwłaszcza na pamiątki dotyczące żużla i pamiątki poświęcone Stanisławowi Kasie. Spośród pamiątek, które trafiły jeszcze w ubiegłym roku do naszej placówki, na uwagę zasługuje kilka obrazów, zdjęcia wykonane przez panią Danutę Adamczyk, czy pamiątki z Solidarności, pamiątki o panu Franciszku Samojednym, które też do naszego muzeum trafiły dzięki pani Katarzynie Michalak. Masa interesujących pamiątek. Zachęcamy do odwiedzenia naszej wystawy i jeszcze oddaję głos panu dyrektorowi.
Tak, jeszcze na sam koniec chciałem zwrócić uwagę na jedną gablotę, która w całości poświęcona jest muzealium, które zostały znalezione w czasie nadzorów archeologicznych prowadzonych przez archeologa Wojciecha Miłka podczas remontu kamienicy przy placu Jana Pawła drugiego cztery. Powiem tylko, że znajduje się tutaj między innymi o dziwo bardzo dobrze zachowany dzbanek z siedemnastego wieku. Kiedyś Solec garncarstwem stał, więc jest to właśnie relikt takiej podstawowej działalności gospodarczej ówczesnych mieszkańców Solca. W czasie tych nadzorów zostały znalezione także między innymi monety, które zostały wyemitowane podczas panowania pięciu różnych monarchów, w tym czterech polskich, ale o jakich władców chodzi, no to muszą Państwo odwiedzić nasze muzeum, żeby się dowiedzieć, także serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.